Cześć, jestem Natalia. Witam Was w mojej domowej pracowni. Szydełkuję głównie maskotki, poduszki, różnego rodzaju koszyki, ozdoby na okna, na choinkę, na różne święta. Do wykonywania maskotek używam głównie włóczki Delfin Baby, która jest bardzo miła i przyjazna dla dzieci. Napełniamy zabawki silikonową antyalergiczną kulką. Zamieszczamy bezpieczne oczy, takie, żeby dziecko nie wyrwało podczas zabawy. W maskotkach możemy umieścić różnego rodzaju elementy dźwiękowe, drgające, takie jak na przykład grzechotki, piszczałki, a także różne elementy ruchome do ruchomych stawów. Umieszczamy je w rączce, w nóżce i w takim wypadku zabawka porusza, tak jak normalnie jest to u człowieka. Do wykonania zabawki potrzebujemy takich elementów jak szydełko. Mamy różnego rodzaju szydełka plastikowe, z metalową rączką i całkowicie całe metalowe. Potrzebujemy także ostrych nożyczek, plastikowych igieł do zszywania poszczególnych elementów. No i co najważniejsze, różnego rodzaju włóczek. Głównie są to bardzo miękkie, pluszowe włóczki. Jedne są cieńsze, drugie są grubsze. A także jakiegoś telefonu, tabletu bądź ewentualnie wydrukowanego wzoru. Wykonuję także ozdobne koszyczki do przechowywania różnych rzeczy. Wykorzystuję drewniane bazy ze sklejki, które umieszczam od spodu i ozdobną częścią na wierzchu. Bazy mamy w różnych kształtach, prostokątnych, na przykład z nadrukami, bądź okrągłe, z ażurowym wzorem, kwadratowe.
A także gotową bazę do wykonania opakowania na chusteczki. Prowadząc warsztaty z dziećmi, zaczynam od pokazania na paluszkach, jak robimy szydełkiem. Więc robimy pętelkę, przeciągamy nitkę i zaciągamy, mamy pierwsze oczko łańcuszka. Paluszkami wyciągamy spod spodu nitkę, którą mamy założoną na palec wskazujący drugiej ręki. Robi nam się kolejna pętelka i cały czas powtarzamy to samo. Naprężenie nitki regulujemy tutaj dwoma palcami u dołu. Wychodzi nam łańcuszek. To są takie podstawy do nauki robienia na szydełku. To samo robimy z szydełkiem. Pętelka, przeciągamy, zaciągamy i regulujemy. Tu wkładamy już szydełko, przytrzymujemy dwoma palcami i przeciągamy nitkę. Nadal regulujemy dwoma palcami u dołu. I wychodzi nam łańcuszek. Aby zacząć zabawkę, potrzebujemy mieć zrobione magiczne kółko, które sprawia najwięcej problemu. Pokażę, jak je wykonać. Zawijamy nitkę na dwa palce, przeciągamy ją tu i jeszcze jedno oczko i powstaje nam tutaj kółko, które się zmniejsza i zwiększa. Teraz robimy półsłupki. 6. Zazwyczaj zaczynamy każdą zabawkę od wykonania 6 półsłupków. Teraz zaciskamy magiczne kółko I robi nam się środek pierwszego elementu. Tu nie zakończamy każdego rzędu, tylko jedziemy dookoła ślimakiem. Każdą zabawkę zaczynamy od wykonania magicznego kółka i zazwyczaj 6 półsłupków w magicznym kręgu. I następnie jest taka zasada, w drugim rzędzie powiększamy to 2 razy, czyli robimy 12 półsłupków, czyli 2 w każdym poprzednim półsłupku. Żeby zaznaczyć sobie i nie pogubić się z rzędami, używamy do tego markera i wykonujemy pierwszy półsłupek i w tym oczku zapinamy marker. Jeszcze jeden w tym samym, w następnym tak samo 2 i w każdym. I mamy następny rząd. Żeby nadać kształt gęsi, w pewnych partiach jej ciała musiałam dodać półsłupki, w innych zredukować. W przypadku dzioba musiałam zmienić kolor, czyli nie zakańczamy, znowu nie zakańczamy tego rzędu, tylko przechodzimy do innej nitki i łączymy ją od spodu, zawiązując supełek. Aby wykonać sukienkę takiej myszce, wykonujemy najpierw tułów, dopiero później w kolejnym etapie robimy już tutaj słupki, nie tylko półsłupki, ale dodatkowo słupki. I zwiększamy do takiej liczby, żeby robiły nam się właśnie takie fale. Możemy dodać także kokardę, bądź dla pana myszki jakąś muchę. Żeby zamontować taką kokardę, trzeba użyć plastikowej, najlepiej plastikowej igły do przyszycia. Później chowamy te nitki do środka, żeby nigdzie nie fruwały, dziecko nie mogło połknąć. W pewnym momencie, aby uformować lalkę, musimy nałożyć wypełnienie. Bierzemy kulkę silikonową, zgniatamy i wypychamy Zawsze nakładamy trochę więcej tego wypełnienia, bo w trakcie użytkowania kulka zmniejsza swoją objętość. Mamy różnego rodzaju dodatki, takie jak oczy bezpieczne, które montujemy w zabawkach. A teraz pokażę, jak je zamontować. Każde oko ma swoją zatyczkę. Umieszczamy między półsłupkami i dociskamy bardzo mocno, żeby takie oko w żadnym wypadku się nie otworzyło i żeby dziecko go nie połknęło. A teraz pokażę, jak wykonać ozdobną podkładkę, na przykład pod talerz. Zaczynamy od przeciągnięcia nitki. Pierwszy rząd jest dosyć trudny. Będziemy ukrywać te dziurki. Nitkę, która jest pod spodem, przytrzymujemy tu, żeby nam się od razu schowała od spodu. Ja pokażę, jak wykonać jeszcze jeden rząd, żeby nasza podkładka była większa i służyła jako podkładka pod talerz. Wbijamy środek oczka, szydełko i przeciągamy pierwszą pętelkę. Robimy oczko łańcuszka w następne i tutaj już półsłupek. W tym rzędzie wykonujemy tyle samo półsłupków, ile było dziurek. Na tym etapie będziemy już kończyć naszą podkładkę, ale gdybyśmy chcieli, mógłby to być koszyk bądź pokrywka do naszego koszyka. Zakończamy oczkiem ścisłym, ucinamy i tą nitkę chowamy z tyłu.
W szydełkowaniu ważne jest też łączenie różnych elementów. Pokażę, jak przymocować łapkę. Bierzemy plastikową igłę, nawlekamy włóczkę takiego samego koloru, umieszczamy w odpowiednim miejscu, zaznaczamy sobie, przyciągamy najpierw pierwszą nitkę, zostawiamy kawałek i teraz będziemy przyszywać. Staramy się, aby ostatnie wyjście włóczki było w tym samym miejscu, gdzie zaczynaliśmy. Zawiązujemy supełek, ucinamy i teraz wbijamy się gdziekolwiek i w tym miejscu, gdzie jest nitka, po prostu ją przeciągamy, chowamy ją do środka. To samo robimy z drugą. Makrama jest to sztuka wiązania sznurków i robimy to ręcznie już bez pomocy szydełka. Są różne sploty. Z makramy wykonujemy różnego rodzaju łapacze snów, dekoracje na ścianę. Bardzo modne są dekoracje na wesele. Do wykonania makramy potrzebujemy sznurka i plastikowego bądź drewnianego kółka. Na kółku umieszczamy podzielną przez 3, 4 bądź 5 liczbę sznurków. Zależy, ile chcemy mieć tych ramion. Mamy różnego rodzaju sploty, płaskie, żebrowe i diamenty. Poduszki najczęściej wykonuję na prezenty dla rodziny i przyjaciół. Do wykonania tej poduszki użyłam tak samo jak do maskotek miękkiej włóczki w różnych kolorach z przejściami. Wianek bożonarodzeniowy jest wykonany na styropianowej obręczy, opleciony sznurkiem i dodane dekoracje. Jest tu wianek na drzwi. Gwiazdki świąteczne, śnieżynki wykonane są z cienkiego kordonka z różnego rodzaju słupków, półsłupków, ozdobione cyrkonią. Dzwoneczek jest wykonany także z kordonka. Jest on usztywniony. Najczęściej usztywniam na formie styropianowej. Jest to mieszanka krochmalu ługi plus klej Wikol. Tak wygląda dzwoneczek przed usztywnieniem. A żeby uzyskać fajny efekt do zawieszenia, usztywniamy go w łudze i w wikolu. Jednorożec powstał na specjalne zamówienie córki. Co do kolorystyki tak samo. Jednorożec ma czerwony róg i żółte, najważniejsze żółte skrzydła. Bardzo dużo loków i ogon. Oczy są tak samo robione na szydełku i doszywane jako osobny element. Girlanda z imieniem powstała z okazji narodzin chrześnicy. Każda literka składa się z dwóch jednakowych części, zszywanych ze sobą i wypełnianych kulką silikonową. Jeżeli ktoś nie ma ręki do kwiatów, zawsze może postawić szydełkowe kwiaty w oknie bądź na meblach. Te na pewno nie uschną. Na szydełku można wykonać także chusty, różnego rodzaju czapki, takie jak kiedyś wykonywały nasze babcie. Coraz więcej osób jest zainteresowanych właśnie chustami, bo wraca na nie moda. Dziękuję za obejrzenie odcinka z moim udziałem. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja twórczość.